Czy to ptak? Czy to samolot? Nie, to Akari z nowym filmem!
Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Na początek chciałabym Wam bardzo podziękować za tak pozytywny odbiór mojej twórczości. Tak się starałam i po takim czasie ktoś mnie docenił, więc naprawdę się z tego bardzo cieszę. To naprawdę pokazuje mi, że muszę coś robić dalej, dalej i więcej. I dlatego postaram się, żeby było więcej filmów i to takich bardziej treściwych niż te kilka minut rysowania. Ale te serie, które już są na moim kanale, takie stałe, chciałabym jakoś tam dociągnąć do końca, więc jeszcze kilka odcinków się z tego pojawi. Ale oprócz tego postaram się robić także coś innego. No i zaczniemy od takiego filmu epoki literackiej jako ludzie. Skąd taki pomysł? No więc jestem w klasie maturalnej i matura się zbliża, a taki sposób byłby dla mnie jednocześnie powtórką i ćwiczeniem moich umiejętności rysowniczych. No więc postaram się przedstawić takie jakieś charakterystyczne elementy tej epoki po prostu na rysunku do danej postaci. Głównie to będą ludzie, ale niekoniecznie. I podzielimy to sobie na dwa odcinki, dlatego że mamy tych epok trochę. No i gdybym miała o każdej coś powiedzieć, to w jednym filmiku byłoby tego po prostu za dużo. A zatem jeśli chodzi o epoki, to to jest taka sinusoida, taka krzywa linia, która idzie w górę i w dół. I po jednej stronie znajduje się nurt romantyczny, a po drugiej klasycystyczny. I one tam w jakiś sposób się przeplatają. Dzisiaj pokażę Wam pierwsze 5 epok. Zaczynamy oczywiście od starożytności, która swój początek bierze w momencie wynalezienia pisma. Na tym rysunku zdecydowałam się przedstawić taką postać, która podtrzymuje na swoich barkach symbole związane z antykiem, które stały się potem istotną częścią późniejszej literatury. Ten posążek tutaj nawiązuje trochę do Atlasa, który podtrzymywał sklepienie niebieskie, a zatem jest to takie nawiązanie do mitologii greckiej. To coś, co trzyma na swoich rękach, to gliniana tabliczka, ponieważ na takiej właśnie zostały odnalezione części pierwszego eposu. Było to 12 glinianych tablic z eposem o Gilgameszu. Umieściłam tutaj napis głównie po to, żeby zaznaczyć, o co chodzi w tym rysunku. Znajdują się na nim dwa symbole toposów horacjańskich. Jest to topos życia jako żeglugi, czyli ta łódeczka, oraz łabędź, czyli topos poety ptaka. Ta książka to oczywiście Biblia, ponieważ Biblia jako dzieło literackie stanowi taką naprawdę bazę do wielu rzeczy. Jest tam wiele odniesień, które można wykorzystać. A te maski są nawiązaniem do teatru greckiego. Kiedy na początku występowali tylko mężczyźni, to właśnie nosili oni maski i takie też zdecydowałam się tu przedstawić. No i ogólnie maski są chyba symbolem teatru. A ten łańcuch to nawiązanie do mitu Platona o jaskini, który zakłada, że podczas naszego życia jesteśmy przykuci do jaskini i widzimy tylko cienie świata, który znajduje się za naszymi plecami i do którego trafimy po śmierci. Także nie stanowi to może jakiejś całej logicznej spójności, ale nie widziałam jakiegoś innego sensownego sposobu, żeby to przedstawić, dlatego wygląda właśnie tak. I myślę, że mimo pewnych tam niedociągnięć to jest w porządku. No i oczywiście wiadomo, o co tutaj chodzi. Średniowiecze, inaczej media tempora, to taki bardziej czas przejściowy. Tutaj wpadłam na pomysł, który wydawałby się genialny w swej prostocie. Przedstawienia człowieka, który jest w połowie szkieletem. Ma to oczywiście dwa znaczenia. Ten szkielet symbolizuje oczywiście motyw Danse Macabre, czyli tańca śmierci. A ten człowiek ma rękę złożoną do modlitwy, dlatego że średniowiecze wiąże się z teocentryzmem, czyli postawieniem Boga na takiej najwyższej pozycji. No a ta połowa tej postaci symbolizuje jeszcze nieustanne ścieranie się dobra ze złem.
Także tutaj może nie jest to jakieś super wyszukane i naprawdę wow, ale to, co chciałam, zawarłam, bo tak wiecie, wypisałam sobie jakieś tam rzeczy. Tutaj jeszcze mi coś przyszło do głowy, co chciałam pokazać poprzez tło, ale skończyło się tylko na takim nieokreślonym kształcie. No więc tak to wygląda. Strój tej postaci jest taki unowocześniony, ale myślę, że nie zaburza to koncepcji średniowiecza jako człowieka. Z renesansu nie jestem do końca zadowolona, ale nic konstruktywniejszego nie przychodzi mi do głowy. Jest to po prostu mężczyzna, który znajduje się w centrum wszechświata, dlatego że w renesansie właśnie skupiano się na człowieku. Dlatego dookoła niego są te planetki. I ten człowiek jest szczęśliwy, co miało nawiązywać do epikureizmu, czyli takiego poglądu charakteryzującego się radością z życia. To powstało jeszcze w starożytności, ale renesans, czyli inaczej odrodzenie, to właśnie odrodzenie tych starożytnych rzeczy. No i z racji tego ubrałam jeszcze tego człowieka w taki elegancki strój, chociaż też bardziej współczesny, ale wiecie, to jest jakby nurt klasycystyczny, więc tak powiedzmy, że on jest taki elegancki. Teraz mamy barok. Z tego rysunku jestem naprawdę zadowolona i chciałabym zacząć od wyjaśnienia pewnej rzeczy. Pod koniec renesansu nastąpił taki rozłam i powstało wiele wyznań. I każde z nich miało jakieś swoje przepisy. W związku z czym człowiek już nie był taki wolny od wszelkich ograniczeń, no i potrzebował też czegoś, co pomoże mu dokonywać właściwego wyboru. Dlatego właśnie zwrócił się znów w stronę Boga. I dlatego też ta dziewczyna ma złożone ręce. Jej strój to oczywiście strój sarmacki, tylko trochę przeze mnie przerobiony. No i jest to dlatego, że właśnie w baroku był sarmatyzm, czyli polska szlachta uważała się za przedmurze chrześcijaństwa i tak dalej. No i jeszcze to niezdecydowanie tej dziewczyny i tę potrzebę pomocy pokazuje ta łza.
Na tym rysunku umieściłam jeszcze gwiazdę, dlatego że w baroku pojawił się taki wiersz, w którym była mowa o tym, żeby podejmować decyzje kierując się rozumem, tak jak żeglarze kierowali się gwiazdą polarną. Więc w sumie ten rysunek nie jest aż taki bardzo symboliczny, ale myślę, że jak ktoś wie, jak wyglądał sarmacki strój, no to domyśli się, o jaką epokę tu chodzi, a przecież w sumie o to chodzi w tym rysowaniu. No i oświecenie. Tutaj wydaje mi się, że miałam jakoś tak najmniej informacji, ale ten rysunek też podoba mi się. Ten mężczyzna ma wyciągniętą rękę, dlatego że oświecenie charakteryzowało się poznawaniem świata za pomocą zmysłów. No i ma on też lupę, która wskazuje właśnie na to takie naukowe postrzeganie. No i ma też szkiełko przy oku, co w sumie bardziej wzięłam już z utworu romantycznego, gdzie jest skontrastowane myślenie romantyczne z oświeceniowym i tam padają takie słowa mędrca, szkiełko i oko, no i tutaj właśnie ma to szkiełko. Tło też przypomina właśnie takie szkło, przez które możemy coś zobaczyć. No i jeszcze ten ptaszek na ramieniu też jest tutaj nie bez powodu. Odnosi się on do bajek, które pokazywały cechy ludzi pod postaciami zwierząt. Była nawet taka bajka bodajże Ptaszki w klatce, w której młody ptaszek uważał, że życie w klatce jest przyjemne, natomiast starszy, który żył wcześniej na wolności, patrzył na to w trochę inny sposób. No i w sumie ten rysunek podobnie nie jest jakiś super mega symboliczny, bo przedstawia tylko te cechy pod postacią zwierząt, no i to rozumowe postrzeganie świata. Ale myślę, że podobnie jak w baroku, po spojrzeniu na ten rysunek można się domyślić, o co tutaj chodzi, oczywiście wiedząc, że jest to epoka literacka. No więc w tym filmiku to już by było na tyle z rysowania. Dajcie mi znać, czy podoba Wam się taki pomysł oraz który z tych rysunków najbardziej przypadł Wam do gustu. Jeśli chodzi o mnie, to chyba barok bądź oświecenie, bo jakoś z tych dwóch postaci jestem tak najbardziej zadowolona. Najmniej z renesansu.
No mówię, nie miałam jakiegoś bardziej konstruktywnego pomysłu.
No ale póki co ja już się z Wami pożegnam. Jeszcze raz Wam bardzo serdecznie dziękuję, zwłaszcza tym osobom, które napisały mi już miłe komentarze, bo to naprawdę jest takie wow.
No więc mam nadzieję, że będziecie chętnie oglądać moje filmy i że będzie to dla Was jakaś przyjemność. No i zobaczymy się, myślę, już niedługo. Dziękuję Wam za obejrzenie tego filmiku. Trzymajcie się, no i cześć.